Fundacja powstała po to, żeby pomagać osobom doświadczającym przemocy, żeby ich przeprowadzić przez proces wyjścia z przemocy do usamodzielnienia się, po to, żeby nauczyć ich, jak żyć bez przemocy. Prowadzimy również punkt konsultacyjny dla osób doświadczających przemocy. W punkcie dyżur pełni specjalista do spraw przeciwdziałania przemocy, który jest osobą pierwszego kontaktu. W punkcie konsultacyjnym dyżur pełni również psycholog i prawnik. Także każda z osób, która do nas trafia, po spotkaniu pierwszym z specjalistą do spraw przeciwdziałania przemocy jest diagnozowana i ustalamy plan dalszego działania. Oprócz przeciwdziałania przemocy stworzyliśmy Akademię Rodzinną Układanka, w której prowadzimy bardzo dużo zajęć, które są dostosowane do potrzeb całej rodziny. Są warsztaty dla rodziców podnoszące kompetencje, są zajęcia świetlicowe dla dzieci, są zajęcia edukacyjne dla dzieci. Prowadzimy warsztaty kreatywne różne, które są również warsztaty dla kobiet, warsztaty z asertywności, z wzmacniania poczucia własnej wartości. Jest bardzo duże zapotrzebowanie na warsztaty podnoszące kompetencje rodzicielskie. Na tych warsztatach są zarówno osoby, które po prostu nie radzą sobie albo uważają, że mogą być lepszymi rodzicami. Oczywiście każdy z nas jest dobrym rodzicem, ale zawsze można być lepszym. Też stąd jest tytuł tych warsztatów, Ja lepszy rodzic, bo zawsze możemy być lepsi niż jesteśmy.
Przede wszystkim rodzice przychodzą tu, aby nauczyć się stawiać jasno granic dziecku. Przede wszystkim jak kochać dziecko, a jednocześnie wymagać. Uczą się komunikacji między rodzicem a dzieckiem, uczą się postaw wychowania, stylu wychowania.
Po wybuchu wojny w Ukrainie stworzyliśmy tak zwaną cichą przystań. Stworzyliśmy miejsce, w którym pomagamy uchodźcom, osobom, które doświadczały wojny, które uciekły tutaj przed działaniami wojennymi w Ukrainie. Dla tych osób prowadzimy zajęcia nauki języka polskiego. W tej chwili mamy grupy na różnym poziomie edukacji, bo i osoby początkujące, zaawansowane, średnio zaawansowane. Mamy również grupy dla dzieci. Mamy ukraińskiego psychologa. Prowadzimy zajęcia z logopedą, zajęcia nauki gry na gitarze, tak żeby pomóc tym osobom odnaleźć się tutaj w naszej polskiej rzeczywistości i zminimalizować choć troszkę skutki tego, co się wydarzyło u nich w kraju.
Do Fundacji Ticha Haven trafiła dlatego, że chciała uczyć się języku polskiego, bo jestem uchodźcą z Ukrainy i przyjechałam tu trochę więcej niż rok temu. No i musiała najpierw nauczyć się języku polskiego, dlatego zaczęła się tu chodzić na lekcje. No i właśnie teraz jeszcze tak samo chodzę na te lekcje, bo już chcę podwyższyć trochę swój poziom, dlatego, no, żeby jakoś świetnie mówić i mieć możliwość normalnie się komunikować z innymi ludźmi. Jestem z zawodu nauczycielem oraz psychologiem i właśnie w Ukrainie prowadziła różne treningi, zajęcia psychologiczne z młodzieżą, no i tak samo dorosłymi osobami. No i tak jak tu była się potrzebna taka moja trochę wsparcia, no to teraz zaczęła się pracować z młodzieżą ukraińską oraz polską.
Prowadzenie fundacji daje nam olbrzymią satysfakcję z tego, że rodziny, które do nas trafiają, zaczynają funkcjonować razem, zaczynają funkcjonować troszkę inaczej być może niż na początku. Rozwiązują się problemy, z którymi do nas trafiają. Dzieci są szczęśliwsze, rodzice są szczęśliwsi, bardziej zadowoleni. Bardzo często na takich imprezach czy festynach, które organizujemy, widzimy te rodziny, które na początku przychodziły gdzieś do nas i widzimy tą integrację, tą radość w oczach dzieci, to, że potrafią fajnie spędzać czas i po prostu być ze sobą. A w dzisiejszych czasach jest to bardzo ważne.